Witaj z powrotem. Jak poszło z wczorajszymi zadaniami? Wyciszyłeś jej social media? Wyszedłeś z kumplem? Jeśli tak, to świetnie. Jeśli nie, to zatrzymaj ten film teraz i najpierw zrób dzień pierwszy serio. To nie jest żart. Nie możesz przeskoczyć kroków. To jest jak chodzenie na siłownię. Nie zaczniesz od stu kilogramów na klatę, jeśli nigdy nie ćwiczyłeś. Musisz zacząć od podstaw. Dobrze. Zakładam, że jesteś gotowy. Dzisiaj powiem ci coś, co może cię zdenerwować. Może cię zranić. Ale musisz to usłyszeć, bo to zmieni całkowicie twoje rozumienie tego, co się stało. Gotowy? Ona cię okłamała. Tak, dobrze słyszałeś. Twoja była dziewczyna. Okłamała cię o prawdziwym powodzie waszego rozstania. I zanim się wściekniesz, posłuchaj mnie do końca. Bo to nie jest takie proste, jak myślisz. Pamiętasz, co ci powiedziała, kiedy zrywała? Pewnie coś w stylu: jestem zbyt zajęta pracą, potrzebuję czasu dla siebie. Chcę się skupić na sobie. To nie ty, to ja. Straciłam uczucia. Jesteśmy zbyt różni. Lepiej zostańmy przyjaciółmi. Może coś w tym stylu, prawda? A teraz posłuchaj tej szokującej prawdy. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków to, co ona ci powiedziała, to nie jest cała prawda. A czasami to w ogóle nie jest prawda. Kompletnie wymyślone. I nie, to nie znaczy, że jest złym człowiekiem. To nie znaczy, że chciała cię zranić. Są ku temu trzy konkretne powody. Powód pierwszy. Ona chciała chronić twoje uczucia. Brzmi ironicznie, prawda? Zrywa z tobą, ale jednocześnie chce chronić twoje uczucia. Ale to ma sens. Pomyśl. Co by było, gdyby powiedziała ci całą prawdę? Gdyby powiedziała, straciłam do ciebie pociąg, bo stałeś się przewidywalny i nudny. Albo zacząłeś zachowywać się jak potrzebujący dzieciak i to mnie odpycha. Albo nie jestem już tobą seksualnie zainteresowana, bo straciłeś swoją męskość. To by cię zmiażdżyło. To by totalnie zniszczyło twoje ego. I ona to wie. Więc zamiast tego mówi coś łagodniejszego. Coś, co nie zaboli aż tak bardzo. To nie ty, to ja. Potrzebuję czasu dla siebie. To brzmi dużo lepiej niż prawda, no nie? Powód drugi. Ona sama nie zna prawdziwego powodu. To może brzmieć dziwnie, ale to prawda. Kobiety nie działają jak mężczyźni. My faceci jesteśmy logiczni. Jak coś nam się nie podoba, analizujemy to, rozumiemy dlaczego i mówimy o tym wprost. Kobiety działają emocjonalnie. Ona po prostu poczuła, że coś jest nie tak. Że już nie czuje tego, co kiedyś, że coś się zmieniło. Ale gdyby się zapytał dokładnie co i dlaczego, nie potrafiłaby ci odpowiedzieć, bo to dzieje się na poziomie podświadomym. Jej ciało, jej emocje, jej instynkty mówią jej, ten facet już nie jest tym samym facetem, w którym się zakochałam, ale świadomie tego nie rozumie.
Więc wymyśla powód. Jakiś logiczny powód, który brzmi sensownie. Jestem zajęta pracą. Muszę się odnaleźć. Potrzebuję przestrzeni. To są wszystko racjonalizacje. Wymówki, które jej umysł tworzy, żeby wyjaśnić to, co czuje instynktownie. Powód trzeci. Nie chcę być tą złą. Nikt nie chce być złym człowiekiem. Nikt nie chce czuć się winny. I gdyby powiedziała ci prawdę, czułaby się okropnie. Czułaby, że cię krzywdzi, że jest złym człowiekiem. Więc łatwiej jest powiedzieć coś łagodnego. Coś, co sprawi, że ona będzie mogła spać spokojnie w nocy. Teraz pewnie myślisz, okej, skłamała, ale jaki jest prawdziwy powód? Dlaczego naprawdę mnie zostawiła? I tu jest kluczowa prawda, której musisz się nauczyć. Są tylko dwa słowa, których potrzebujesz. Utrata pociągu. To wszystko sprowadza się do dwóch słów. Utrata pociągu. Ona przestała czuć do ciebie pociąg. I zanim powiesz, ale ja wiem, że przestała mnie kochać. Posłuchaj, to nie to samo. Miłość i pociąg to dwie różne rzeczy. Miłość to świadoma decyzja, to troska, to zaangażowanie, to chęć bycia z kimś. Możesz kochać kogoś, ale nie czuć do niego pociągu. Możesz mieć wspaniałego kumpla, którego kochasz jak brata, ale nie chcesz z nim sypiać. Prawda? Pociąg to coś zupełnie innego. To jest nieświadome, to jest emocjonalne, to jest fizyczne, to jest to uczucie motyli w brzuchu, to jest ta chemia, to jest ta energia seksualna. I tego nie można włączyć i wyłączyć jak przełącznika. Nie można powiedzieć sobie, okej, od dzisiaj będę czuć pociąg do tej osoby, albo przestanę czuć pociąg do tej osoby. To nie działa w ten sposób. Pociąg dzieje się automatycznie. Albo jest, albo go nie ma. I ona przestała go czuć do ciebie. Dlaczego? Bo kobiety nie są przyciągane do tego, co jest logiczne. Nie są przyciągane do facetów, którzy robią wszystko dobrze na papierze. Dobra praca, dużo pieniędzy, dobre traktowanie, kupuje prezenty, zawsze dostępny, zawsze miły. To wszystko brzmi super, prawda? To jest idealny facet. Każda kobieta powinna chcieć takiego faceta. Ale przyciąganie nie działa logicznie. Przyciąganie działa emocjonalnie. I kobiety są przyciągane do emocji, do uczuć, do nieprzewidywalności, do wyzwania, do faceta, który ma swoją wartość, do faceta, który nie potrzebuje jej do szczęścia, do faceta, który może odejść w każdej chwili. I gdzieś po drodze przestałeś być tym facetem. Może na początku byłeś. Może na początku miałeś swoje życie, swoich znajomych, swoje pasje. Może nie byłeś dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę. Może miała wrażenie, że musi trochę powalczyć o twoją uwagę. Ale potem powoli zacząłeś robić błędy. Pewnie nawet tego nie zauważyłeś. To działo się stopniowo dzień po dniu, tydzień po tygodniu. Małe rzeczy, które się sumowały. Aż w końcu ona spojrzała na ciebie i pomyślała, co się stało z tym facetem, w którym się zakochałam. Teraz konkretnie. Co dokładnie robiłeś źle? Jakie zachowania obniżały twoją wartość w jej oczach?
Jakie rzeczy sprawiły, że przestała czuć ten pociąg? To jest najważniejsza część dzisiejszej lekcji. Bo jeśli nie zrozumiesz, co robiłeś źle, powtórzysz te same błędy. Albo z nią jak wróci, albo z następną dziewczyną. Więc teraz będę bardzo szczery. To może boleć, ale potrzebujesz tego. Pierwszy błąd. Byłeś zbyt dostępny. Zawsze odbierałeś telefon. Zawsze odpisywałeś natychmiast. Zawsze miałeś dla niej czas. Brzmi jak coś dobrego, prawda? Jak dobry chłopak. Ale to obniża twoją wartość. Pokazuje, że nie masz życia, że siedzisz i czekasz na jej telefon. Drugi błąd. Byłeś zbyt przewidywalny. Ona zawsze wiedziała, co zrobisz. Zawsze wiedziała, co powiesz. Zawsze wiedziała, gdzie będziecie w weekend, piątek kino, sobota kolacja, niedziela u jej rodziców. Zero niespodzianek. Zero nieprzewidywalności. Zero ekscytacji. Trzeci błąd. Nie miałeś granic. Pozwalałeś jej na wszystko. Jeśli chciała anulować plany w ostatniej chwili, okej, nie ma problemu. Jeśli chciała sprawdzać twój telefon, pewnie proszę bardzo. Jeśli chciała decydować o wszystkim, okej, jak chcesz. Myślałeś, że to pokazuje, jak bardzo ją kochasz. Ale to pokazywało, że nie masz kręgosłupa. Czwarty błąd. Przestałeś dbać o siebie. Na początku chodziłeś na siłownię, dbałeś o ubrania, miałeś swoje hobby, ale potem to wszystko poszło w odstawkę, bo miałeś ją. Po co ci siłownia, jak masz dziewczynę? Po co ci znajomi, jak możesz spędzać czas z nią? I powoli zamieniłeś się w wersję uproszczoną samego siebie. Piąty błąd. Byłeś zbyt potrzebujący emocjonalnie. Potrzebowałeś jej uznania, potrzebowałeś jej samej uwagi, potrzebowałeś, żeby ci mówiła, że cię kocha, że jesteś przystojny, że jest szczęśliwa. To nie jest atrakcyjne, to jest odpychające. To jest jak dziecko, które ciągle pyta mamusiu, kochasz mnie? Szósty błąd. Straciłeś swoją męskość. Przestałeś podejmować decyzje. Przestałeś być liderem. Pytałeś ją o wszystko. Co chcesz zjeść? Gdzie chcesz iść? Co chcesz robić? I ona musiała decydować o wszystkim. A kobiety nie chcą decydować o wszystkim. Chcą faceta, który je prowadzi. Siódmy błąd. Nie byłeś już wyzwaniem. Ona wiedziała, że może cię mieć, kiedy chce, że nie odejdziesz, że będziesz czekał. I kiedy coś jest za łatwo dostępne, traci wartość. To jest ekonomia podstawowa. Im bardziej rzadkie, tym bardziej wartościowe. Ósmy błąd. Zapomniałeś o swojej misji. Na początku miałeś cele, miałeś plany, miałeś ambicje, ale potem ona stała się twoim celem, twoim planem, twoją ambicją.
I to jest ogromny błąd, bo kobiety chcą być częścią życia faceta, nie całym jego życiem. Dziewiąty błąd. Przestałeś flirtować. Przestałeś tworzyć napięcie seksualne. Staliście się jak kumple, albo jak współlokatorzy. Oglądanie seriali, pizza w piątki. Ale gdzie była pasja? Gdzie było pragnienie? Gdzie było to napięcie? Dziesiąty błąd. Nie miałeś życia społecznego. Twoi znajomi zniknęli. Twoje hobby zniknęło. Wszystko kręciło się wokół niej. I nagle stałeś się nudny, bo nie miałeś o czym opowiadać. Nie miałeś nic ciekawego w życiu. Tylko ona. Rozpoznajesz się w tych błędach? Pewnie tak. Pewnie w kilku, może w większości. I wiesz co? To jest okej, bo teraz już wiesz. Teraz już rozumiesz, co poszło nie tak, a to jest pierwszy krok do naprawienia tego. Więc twoje zadanie na dziś. Weź kartkę papieru i długopis. Albo otwórz notatki w telefonie i zrób listę. Konkretną listę twoich e, błędnych zachowań, które obniżały twoją wartość. Zachowań, które ją odpychały. Bądź szczery. Nikt tego nie zobaczy, oprócz ciebie. Napisz wszystko. Na przykład, byłem zbyt dostępny. Odpisywałem w pięć sekund. Anulowałem plany z kumplami, żeby być z nią. Pozwoliłem jej decydować o wszystkim. Przestałem chodzić na siłownię. Przestałem się rozwijać. Stałem się nudny. Stałem się przewidywalny. Jakkolwiek to wyglądało u ciebie. Napisz minimum dziesięć rzeczy. dziesięć konkretnych zachowań. I bądź szczery, bo dopóki nie przyznasz się do błędów, nie możesz ich naprawić. Dopóki nie zobaczysz wzorca, będziesz go powtarzał. I zanim przejdziemy dalej, muszę ci powiedzieć jedną ważną rzecz. To, co robisz przez te siedem dni, to fundament. Ale to tylko fundament. Odzyskanie byłej to o wiele bardziej złożony proces, niż ci się wydaje. To nie jest sprint na sto metrów. To maraton. Czasami zajmuje to miesiąc, czasami trzy, czasami pół roku. Wszystko zależy od waszej historii. Jak długo byliście razem, jak bardzo nawalałeś po rozstaniu. Czy zdążyłeś już zrobić nieodwracalne błędy? Każdy przypadek jest inny. I wiem, że chcesz prosty, prostych odpowiedzi. Chcesz, żebym ci powiedział, zrób to, to i to. I za tydzień będzie z tobą z powrotem. Ale gdybym ci to powiedział, skłamałbym. A ja nie kłamię. Jeśli coś jest trudne, powiem ci, że jest trudne. Bo wolę, żebyś wiedział prawdę, niż żeby miał fałszywe nadzieje. Właśnie dlatego stworzony został pełny program, kompletny system, który bierze cię za rękę i prowadzi przez cały proces. Od dnia zero do dnia, w którym siedzicie razem i rozmawiacie o przyszłości. Każdy krok, każdy scenariusz, każda możliwa sytuacja. Ale najpierw musisz wiedzieć, czy w ogóle to ma sens, bo nie każdą relację da się uratować, nie każdą sytuację można naprawić. I nie chcę, żebyś tracił miesiące życia na walczenie o coś, co jest już martwe. Dlatego oferuję Ci bezpłatną rozmowę pół godziny Twojego czasu. Opowiesz nam całą swoją sytuację, każdy szczegół. I usłyszysz brutalnie szczerą odpowiedź.
Albo tak, widzę tutaj potencjał. Oto co musisz zrobić. Albo nie, to już nie ma sensu. Idź dalej i nie marnuj czasu. Zero bullshitu, zero wciskania, zero sprzedaży za wszelką cenę. Tylko szczera ocena eksperta, który widział już tysiące takich sytuacji, który wie, co działa, a co nie, który powie ci prawdę, nawet jeśli ona boli. Opowiesz, jak to się zaczęło, jak wyglądał związek, jak doszło do rozstania, co mówiła, co ty robiłeś po tym, ile razy pisałeś, ile razy dzwoniłeś, czy już jest z kimś innym. Wszystkie detale. I na podstawie tego dostaniesz konkretną odpowiedź, czy masz szansę. Jeśli chcesz dowiedzieć się, czy twoja sytuacja jest do uratowania, znajdziesz link w opisie. Formularz zajmie ci trzy minuty. Konsultacja pół godziny. A odpowiedź, którą dostaniesz, może zaoszczędzić ci miesięcy bólu i niepewności. Link jest pod filmem. Kliknij go, wypełnij formularz. Umów się. Zrób to teraz, póki masz motywację. Bo za godzinę znowu będziesz scrollował jej Instagram i zastanawiał się, co ona teraz robi. Kliknij. Umów się. Dowiedzmy się, czy możemy ci pomóc. Jutro pokażę ci dokładnie, co zrobić z tą listą. Pokażę ci, jak zamienić każde z tych negatywnych zachowań w coś pozytywnego, jak stać się znowu tym facetem, w którym się zakochała. Ale najpierw musisz zrobić tę listę. To jest fundament. Do jutra.